Witam wszystkich. Chciałabym dzisiaj zaproponować omówienie metody walki z rakiem Billa Hendersona. Bill Henderson był emerytowanym pułkownikiem, jest emerytowanym pułkownikiem, który po śmierci swojej żony w roku dziewięćdziesiątym, która była chora na raka, rozczarowany tradycyjną medycyną, rozpoczął swoje dziesięcioletnie poszukiwania sposobu walki z rakiem. I udało się. Jego metoda znalazła zastosowanie już w dwutysięcznym roku i została opublikowana jako e-book w internecie, a w dwa tysiące trzecim w formie druku jest to książka Jak wyleczyć prawie każdy nowotwór. Od dwutysięcznego roku czytelnicy z pięćdziesięciu dziewięciu krajów skorzystali z zawartych w niej informacji. Bill Henderson zbudował całą sieć lekarzy onkologów, pielęgniarek, osób wyleczonych z raka i walczących z rakiem. Wydaje własne biuletyny i ma swoje programy radiowe. Gdyby Wam się udało go posłuchać, zobaczylibyście, z jakim wielkim entuzjazmem, z jakim wielkim, niesamowitą energią on mówi o, o tej metodzie leczenia. Na czym polega rewolucyjność tej metody? Po pierwsze, na rozpoznaniu wroga, kim właściwie jest rak. A więc odkrycie, że komórki rakowe są beztlenowcami, potrzebują cukru, by się rozmnażać. Na utlenianie reagują jak wampir na światło. A jakie są przyczyny powstawania raka? Po pierwsze, korzenie kanałów zębowych i inne problemy szczęk. W Ameryce już jest nowa, jakby nowy zawód, biologiczny dentysta. To ten, co usuwa szkodliwe rtęciowe plomby, korzenie zębowe i wyczyszcza zainfekowane kawitacje. Następną przyczyną to jest nierozwiązany problem emocjonalny, jakiś stres, strata pracy, rozwód, śmierć. Następnie to jest system odżywiania. A jakie są propozycje leczenia? Po pierwsze, wzmocnić system immunologiczny, zwiększyć natlenianie komórek, spacery do parku, nad wodę, odtruć organizm, z pasożytów wykonać test Viola, który możemy dokonać w każdym mieście, Z metali ciężkich, czyli wykonać chelatację i kolonoskopia, czyszczenie jelit, to jest taka mieszanka wody z kawą, i zmienić chemię organizmu z kwasowej na zasadową. Ale w takim razie co jeść? Po pierwsze, żadnego cukru, żadnej mąki, glutenu, żadnych przetwarzanych produktów, ani mięsa, ani ryb, szczególnie czerwonego mięsa, żadnych produktów mlecznych. Codziennie na śniadanie mieszać twarożek z olejem lnianym, doktor Budwig, i jeść duże ilości organicznych owoców i warzyw, oczywiście też pestki moreli, amigdalinę, około pięćdziesięciu dziennie w porcjach po siedem. No i robić sobie lewatywy z kawy, tam daję przepis nawet. A ja mam taką jakby uwagę, że możemy się zawiada-, zabawić w takiego zwiadowcę i znaleźć na rynku własnego producenta warzyw, szczególnie tam, gdzie jest największa kolejka, trzeba tam iść, bo byłam w Warce na rynku i zaczęłam, że właściwie wszyscy mają te same produkty, a kolejka ustawia się tylko do jednego producenta. I się okazało, że to jest pan, który ma własną fermę i on jakby te warzywa przynosi z własnej fermy i naprawdę były one bardzo smaczne. I na pewno koło Was jest też gdzieś taka osoba. A jak nie, to kupować duże ilości organicznych owoców i warzyw. Jak wzmocnić swój system immunologiczny? To jest bardzo proste, a mianowicie beta-glukan. Myślałam, że on jest tylko w U S A. Okazuje się, że w prawie każdej aptece w Warszawie można beta-glukan kupić. Można też się wzmocnić witaminą B dwanaście. Co jeszcze trzeba jeść? Witaminę C plus lizinę plus prolinę. Jęczmień też jest na polskim rynku. No i suplementy witaminowo-mineralne. To są przygotowane już tabletki, których jeszcze w Polsce nie ma, ale możemy sobie sami to skomponować. I Bill Henderson mówi o tym, że w ciągu sześciu do ośmiu tygodni rak się cofa. Ale dieta zostaje, jakby taka dieta zostaje do końca życia. Następną terapią to jest terapia witaminowa Jerzego Zięby, który napisał książkę Ukryte terapie.
Bardzo ciekawa książka, też zachęcam do lektury. Można sobie też obejrzeć na YouTube jego filmy z, z festiwalu Bliżej Zdrowia, Bliżej Natury. No i teraz kilka porad, które zanotowałam, które pan Jerzy Zięba, który też nie jest lekarzem, nam tutaj doradzał, a mianowicie w jaki sposób pokonać anemię. Pijąc codziennie szklankę wody zmieszanej z dwoma łyżkami octu jabłkowego na dwadzieścia minut przed posiłkiem. Pić kurkumę, dwie łyżki stołowe na litr wody, na wrzątek, pogotować dziesięć piętnaście minut i potem wypić w ciągu czterech godzin, najlepiej w termosie. No i łapać witaminę D trzy, wychodząc w południe na dziesięć minut na słońce. Absorpcja następuje przez skórę, dlatego nie trzeba się potem myć. No i jeżeli chodzi o metodę Billa Hendersona, to bardzo wszystkich zachęcam, żeby przestudiowali to. Monitor Polski. Jest to bardzo ciekawe studium, tam wszystko jest dokładnie opisane, także można tam na wszystkie strony dokładnie wchodzić. Jest to bardzo szczegółowo opisane i wszystkich zachęcam do tego, żeby, żeby zacząć walczyć z tym rakiem, żeby go pokonać, żeby on już zniknął z Twojego życia. I jeszcze raz dziękuję wszystkim.